Witam Was w nowy odcinku na moim kanale. Niestety nie mogę do Was przemówić, więc ukradłem głos Kacperka Mickiewicza, ale to nie o tym ten odcinek. Niestety to będzie ostatni odcinek z Nawiedzonego Królika sezonu drugiego, ale nie martwcie się, będzie sezon trzeci. I też nie przedłużając, zapraszam.
Okej, gdzie teraz mamy się udać? Kto tam jest?
To już dzisiaj było.
Czemu nawiedzony królik gada z dziadkiem?
Czyli ty mi mówisz w tym momencie, że jak dołączę do was, to ta wódka nie będzie twoja, tylko nasza?
Dołączę. Komu dołączyć do nich?
Yo! No to bracie!
Dziadek, nie rób tego!
O, dołączam do was!
Dziadek!
Jaka mocna, co jest? Uuu! O cię panie, co to?
Ej, bo aż go wybombiło.
Bombo
Nie mogę.
Dobra. O, nie, Romeo, nie idź tam, nie podchodź tam. On cię zabije.
Idziemy. Czemu idziemy wyżej?
No Romeo, nie odejdź, widzicie? Odejdź!
Nie widzi, nie widzi.
Ej, tu skrzynka jakaś jest.
Bliżej, bliżej. Ło, bombo light.
Romeo idzie do ciebie! Nie, on go do więzienia da.
On jest ślepy. On jest ślepy, on nie będzie widział.
Nie, on do więzienia chyba go dał. Czekaj, szybko. Sprawdźmy, co jest w tej książce. To jest książka. Jakaś cegła, marchewki, dobra, wezmę. Mam książkę, czytam. Ostatnio podejrzałem, jak zamieniałem jakiegoś niebieskiego królika w ciemne, nawiedzone coś.
Dobra.
Od razu zrobiło mi się żal po tym, jak zobaczyłem, że zrobił się taki agresywny, a ostatnio jeszcze pytał się, czy może brać marchewki z farmy, z mojej farmy. Jeszcze przed przemianą nie, czekaj. Jeszcze przed przemianą próbowałem wynaleźć Aha, to jest przecinek. Próbowałem wynaleźć lekarstwo na to, by go wyleczyć z tego i się udało. Na środku na górze umieść widerową gwiazdę, na samym środku widerowa róża, na środku po lewej widerowa cegła, na środku po prawej królicza łapka, na środku na dole czarna świeczka. Uważaj, jest tylko jedno lekarstwo na świecie. Okej, czyli możemy stworzyć truciznę, żeby odmienić nawiedzonego królika na zawsze normalnego królika. Chodźmy może do domku tego farmera, bo może coś tam przeoczyliśmy.
Dobra, dobra.
Ja zgaduję, że to ten farmer napisał. Jeszcze mamy w sumie portal do zobaczenia, ale to później. Na razie sprawdźmy, czy coś jest w tym domku.
Jest książka, to chyba tak, ta książka już była. Wezmę jeszcze trochę marchewek. No, czemu rozwalasz dywan? Dobra, co już?
To jego hobby, żeby rozwalać dywany.
Wychodzimy chyba, co?
No.
Chyba już wychodzimy. O, gdzie ja jestem? Czemu tu znowu jest ten kamień jakiś? Luki.
Jestem głodny, chciałem zjeść.
Romeo, co wy tu robicie?
What the heck?
Dlaczego latasz?
Co będzie tutaj? Ja miałem taki dobry ten.
Nawiedzony królik.
Hej, mój kolego.
Dziadek? Co się z dziadkiem stało?
Dziadek, przytulas! Dziadek, ja cię lubię. Lubiłem cię.
Czemu nawiedzony królik robi daba?
Ja też umiem.
Wypuść nas stąd.
Autograf.
Dziadek, nie rzucaj w nas śnieżkami.
Dziadek, łap psa.
Mogę autograf?
Oddawać itemy, ale czemu? Co my tu w ogóle robimy? No, dobra, oddaję wszystko. A mogę jedzenie? A to nic więcej nie mam.
To wszystko, co miałem.
Mleko ważniejsze od nas? Nie no, zdrajca.
Co za ping-pong.
Romeo, oddaj mój item, bo cię zaraz zabiję.
Oddaj ci swoje.
Ej, weźcie mnie zasłońcie jakoś, ja przeczytam, co potrzebowałem do tego.
Zasłaniam się.
Wizerowa róża, na środku zdrowa cegła.
Oddaj, oddaj, oddaj to mnie.
Okej. Co wy macie za książkę? Czemu oni się zaczęli bić?
Nie wiem, bo chyba jakiś autorem stał się książkowy.
Oni się kochają.
Panie nawiedzony króliku, czy byłaby szansa zdobyć czarną świeczkę? Ale przekupstwo. Czy byłaby szansa zdobyć czarną świeczkę?
Proszę.
Tak, żeby sobie tutaj postawić i... Nie. A czemu nie?
Żeby było jasno.
No bo potrzebujemy jakiejś świeczki, a pan lubi czarny kolor, no to czarna świeczka.
Nie, proszę.
Dostaliśmy jasne, a mogę wymienić na czarną?
Ho, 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 ho!
Czemu zbieracie krew?
Lubię pić krew przecież.
Mamy dopiero jeden itemek potrzebny do tej trucizny.
Idę pić krew.
Łatwo ez. Get better. Full box. Ej, tam jest czarna świeczka, jakbyśmy się tam dostali jakoś. Patrzcie, tam jest czarna świeczka, ona jest potrzebna do tej trucizny.
Ej, przecież on jest taki mocny, on jest golemem.
Gdzie jest ta czarna świeczka? Ja tam może uda mi się dojść jakoś, wspinać się czy coś.
Tam w rogu pokoju. W rogu tam pokoju, widzisz?
Tam w rogu. Jesteś
No może mi się uda tam
No nie krzycz, oni cię słyszą.
biorę okulary.
dojść. Może mi się uda tam dojść czy coś.
Dziadku, jak nas wypuścisz, to dostaniesz 20 piw. 100%.
Wódki dostaniesz.
99 ma... On mi daje 100. To my ci damy 101. 102.
107. 200. 300.
Nie wierzę. Ej, próbujemy teraz wykopać jakoś te kraty?
I uciekł.
I uciec w ogóle?
Wykopmy bedrock. Ja będę kopał bedrock.
Luki, pomóż nam. O czym oni gadają?
Kopię, kopię. Zaklęcia jakieś dają. Nie udało się, nie było.
Ja prawie teraz zrobiłem.
Ty, pa, jakąś zasłonę ogniową daję. Teraz na pewno nie uda nam się przejść.
Oh my God.
Chyba możecie nas zostawić tutaj.
Jesteśmy w czarnej kropce.
Dobra, niszczymy, niszczymy, panowie. Już prawie. Dobra, bierzemy tą świeczkę i uciekamy od razu.
Dobra.
Uciekamy. Ja biorę świeczkę. Mamy świeczkę, uciekamy.
To ja uciekam.
To my świeczkę wywalam tu gdzieś, nie wiem.
Wolno.
Dobra, potrzebujemy jeszcze dwóch itemów. Sprawdźmy szybko portal może.
A co potrzebujemy?
Witherowej róży. Witherowa róża była na cmentarzu.
To ja idę, to ja idę.
Kurde, nic nie ma. Potrzebujemy... Witherową różę będziemy mieć zaraz. Króliczą łapkę. Jeszcze gwiazdę. Będziemy musieli zapolować może na jakiegoś królika. Okej, wezmę marchewki. Pozbierajmy sobie jedzenie w sumie.
Siku.
I posać od razu, żeby się nie skapnęli.
I panowie, mam różę.
Masz różę? Daj, daj, daj.
Tam ktoś był. Widziałem tam kogoś.
Kogo?
Widziałem tam kogoś.
Kogo?
Dobra, to muszę jakoś poszukać coś.
Widziałeś go?
Żeby nie tracić czasu.
Dobra. Idź poszukać gwiazdy.
Mam gwiazdę, mam.
Panowie, nic nie znalazłem.
Daj, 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 daj.
Znalazłem.
Teraz musimy zapolować na... <gasps> Ile królików?
Yo!
Jak dropnie wam łapka, to mi dajcie.
Siku, siku.
Nie, to znaki dziadka.
Siku, siku.
Bijcie te króliki.
Łapkę. Mam łapkę.
Masz łapkę? Bonnie?
Mam łapkę.
Cześć, Bonnie, masz tutaj trochę marchewek, a my idziemy na taką jedną misję, więc tutaj zostań. Bo to dość niebezpieczna misja. O nie!
Siku. Siku.
Boże, uciekaj.
Szybko, gdzie jest crafting jakiś? Tu nie ma. Może tutaj w tym domku będzie.
Bo nie widać twoją rękę jak coś przez ścianę.
O! Jest crafting! Jest crafting, jest crafting.
Macie?
Mamy crafting. I teraz jak to zdobyć? Na górze widerowa. Na środku widerowa róża. Cegła, łapka, dobra. Tak, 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 tak. Mam truciznę, mam truciznę. Mam truciznę. Teraz musimy dobrze ją wykorzystać. Może zwapmy dziadka i nawiedzonego królika w jedno miejsce.
Dobra, dobra.
Siku.
Nawiedzony króliku, dziadku, tu jesteśmy. Gdzie jesteście?
Siku, siku,
Nie mówię tylko.
O! Są tu. Tu jesteśmy, halo! Tu jesteśmy.
To jesteśmy. Możecie nas zjeść.
O! Dziadek.
Mamy marchewki.
Mamy dużo marchewek. Cześć, dziadek. Chcesz dostać wódkę? To chodź za nawiedzony króliku. Chodźcie za nami. Chodźcie, stańcie tutaj, to nawiedzony królik dostanie dużo marchewek, a dziadek dużo wódki. To oto miejsce tutaj. Teraz rzucę im to. Macie! Ej, coś się dzieje chyba.
A gdzie jest dziadek?
Tu jest.
Gdzie jest dziadek?
No. Chyba działa.
Gdzie jest dziadek?
Zakopał się pod ziemię.
Wrócił.
Zaczął wariować jakoś.
Marchewka.
Zaczął spalić króliki.
Dziwnie na niego działa.
Nie wie, co zrobić. Uciekajcie! O, to chyba nie zdążył.
Siku, siku, siku.
Nie! Ta trucizna chyba nie zadziałała. Ty, można go bić! Można go bić!
Czyli go osłabiła.
Osłabiło go to. Bij go! Szybko.
Idę wam pomóc.
Znalazłem siekierę.
Luki, można go bić!
Leżała tutaj siekiera.
Jo,
Trucizna go osłabiła. Muszę zjeść. Mam mało HP. Bijcie go.
Gonić go.
Mam dwa serca tylko. Nie poddajemy się. Bijcie go. To! Czy on umarł? Teraz tylko on został.
Chyba tak.
dziadek.
O nie.
A gdzie on jest?
Uważajcie. Na górze jest. Trzyma młot.
Ja go nie widzę.
Chłop się w tora bawi.
Ja też.
Tam jest na samej górze. Leci! Umarł! Bonnie?
Masz.
Łatwo, łatwo.
Ej, co to za królik?
Bonnie, to ty?
Znalazłem jakieś picie.
Ej, Romeo, co za król?
Oddawaj moje picie.
Ej, tam było napisane, że się zmieni w normalnego królika, chyba mnie nawet nie pamięta.
To dobrze.
Czyżby on się stał normalnym królikiem?
Ej, Boni, mam dla ciebie marchewki. Trzymaj marchewki, Boniaczu.
Masz, jedz. Nie, nie odpalaj tego. Gdzie on ucieka?
Nie wiem.
Gonić go i go zabij.
Gdzie on jest? Tu jest.
Chyba się boi, Romeo.
<laughs> Nie trzymajcie tych siekier. No nie zabijaj go, to jest normalny królik już.
Łap siekierę.
Wypij Bogu!
On pije wódkę.
Pan... Nie widzę, trzymaj marchewki.
Oddaj to, to nie dla królików, to nie dla królików.
Dobra.
Macie, masz marchewki. Romeo, skąd masz pajęczynę?
<laughs> Czemu królik zrobił Nemosa Romeo? Czemu królik zabił Romeo? Czemu Romeo miał kill off? Czemu królik mu robi elkę?
Mam kilo!
Czemu Romeo wrócił nagle?
Daj
Ej, Romeo, nie bij mnie.
Masz 20 marchewek.
siekierę, daj siekierę. Oddawaj, oddawaj, oddawaj.
Rzuciłem.
Idź w tamtą stronę, tam jest centrum adopcyjne. Nie ma, może ktoś cię zaadoptuje. Nie chcesz? Chcesz zostać normalnym królikiem? To masz marchewki na drogę.
Gdzie on ma oczy?
Masz marchewki na drogę i idź. Aż pompki zrobił. <laughs> W pajęczyny wszedł. <laughs> Dobra, już go nie gońcie. Już mu dajcie spokój.
Ja chcę z nimi iść.
Chcesz iść ze mną?
Ja mam piłę łańcuchową na głowie.
No to chodź.